Bryndza podhalańska, kiełbasa lisiecka czy chleb prądnicki to tylko kilka z wielu regionalnych specjałów. Małopolska zachwyca różnorodnością lokalnych produktów i bogactwem tradycyjnych przysmaków.
Władysław Orkan, piewca Podhala, powiedział: tradycja jest twoją godnością, twoją dumą, twoim szlachectwem, synu chłopskim. A ja dokładam. Jeżeli się tradycji nie rozwija, to ona się tylko do muzeum nadaje. Cała Małopolska ma niezliczoną ilość produktów regionalnych, którymi mogą się zachwycać ludzie.
Dzięki lokalnym producentom zachowały się tradycyjne metody wytwarzania kulinarnych specjałów.
Miód, który pozyskujemy na terenie Małopolski, cechuje się wysoką jakością, dlatego że mamy bardzo dobre środowisko. Głównie bazujemy na terenie Beskidu Niskiego, Otulina Magurskiego Parku Narodowego. Bardzo dzikie lasy, dzikie tereny. Nie ma obawy przed intensywnymi opryskami czy roślinami genetycznie modyfikowanymi.
Taką perełką naszej pasieki jest miód spadziowy. Jest to produkt wpisany na listę produktów tradycyjnych województwa małopolskiego. Jest to miód o bardzo wysokich walorach odżywczo-leczniczych. Oprócz tego pozyskujemy szereg innych miodów odmianowych. Jest to też bardzo ważne, żeby wspierać lokalne pszczelarstwo, dlatego, ponieważ ważne jest, żeby w naszym lokalnym środowisku te pszczoły funkcjonowały, dlatego że mają bardzo ważny wpływ i na środowisko naturalne, i na rolnictwo lokalne.
Nasza winnica słynie z win czerwonych, bo robimy białe wina i czerwone wina. Natomiast jeśli tak oceniając, to najwięcej osiągnięć medali uzyskaliśmy za wina czerwone. Przerabiamy winogrona w sposób jak najbardziej naturalny, bo chcemy zrobić wino, które jest naturalne, gdzie będzie mała ilość chemii użyta. Po fermentacji nie robimy na przykład filtracji wina, nie klarujemy go w sposób chemiczny, po prostu naturalnie to wszystko robimy. To, że jest produktem lokalnym, jest bardzo duży plus z racji tego, że wszyscy, którzy do nas przyjadą, chcą zobaczyć ten produkt lokalny, spróbować go, zobaczyć to miejsce, gdzie rośnie, gdzie się to wytwarza. Więc to jest bardzo ważne. Zresztą jest enoturystyka, to jest takie zwiedzanie winnic na całym świecie, no i ta enoturystyka powoli zaczyna w Polsce też funkcjonować.
Najsłynniejszym takim produktem naszym to jest karp zatorski, który jest wpisany na listę Unii Europejskiej i chroniony o oznaczeniu geograficznym. Ryby pochodzą z Doliny Karpia, czyli z obrębu tych 7 gmin, na których tutaj się znajdujemy. Są to produkty przeważnie przez nas produkowane, są produktami tradycyjnymi. Jest to karp w zalewie octowej, jest to karp w zalewie octu jabłkowego, czy fileciki z karpia, czy pulpety z karpia. Tych produktów mamy 8, czyli chcemy przedstawić te wszystkie najlepsze smaki, jakie mamy na tym terenie, z zachowaniem smaków naszych domów, mam i zapachów domowych, które kiedyś mieliśmy wszyscy w tej okolicy.
Największą popularnością w tej chwili cieszy się nasza kiełbasa z suma i pasztet z suma. No i oczywiście niekwestionowaną popularnością jest karp zatorski, pochodzący z naszego terenu. Na pewno wyróżnia te produkty naturalność, brak konserwantów, wykonywane są u nas metodą tradycyjną, wręcz domową i są bardzo smaczne.
Regionalne specjały od lokalnych producentów, wyjątkowe smaki i dbałość o produkt to właśnie sekret bogactwa kulinarnego, jakim może pochwalić się Małopolska.